Oh, no. No, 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 no.
Ostrożnie.
Be careful. I'm not joking.
To nie są żarty.
Guys, give me a
Oni przyprawią mnie o zawał.
With the boat at full speed, the anchor pot jams against the rail.
Kuter płynął szybko, a klatka zablokowała się na nadburcie.
Deckhand Cameron Myers steps in to free it, but the tension releases first, allowing the pot to slide back,
Marynarz Cameron Myers chciał ją odczepić. Gdy napięcie liny nagle zelżało, klatka zsunęła się na pokład. Mogła zmiażdżyć mu nogi.
nearly crushing the crewman's leg.
That was close.
Mało brakowało.
If you don't have that anchor pot loaded with the bridle going out, you can't do that.
Jeśli klatka zsunie się z pochylni, nigdy tak nie róbcie.
I mean, it almost happened to me.
Kiedyś na Morzu Arktycznym jakiś koleś próbował zrobić to, co ty, czyli wypoziomować klatkę.
I was on the Arctic Sea, and a guy and I were sitting there just like you guys were right here, pushing on that pot, right, trying to get leverage on it, and it was so tight it kicked up, and that pot missed my face by millimeters.
Lina była tak napięta, że klatka wystrzeliła w górę i minęła moją twarz o milimetry.
So be really careful pushing anything out of this with tension on it, just so nobody gets hurt.
Dlatego musicie uważać, bo nie chcę, żeby komuś coś się stało.
That's all I care about. You got that two thousand pound pot there, but the whole string is pulling it out, and the tension will build until it gets pulled out one way or the other.
Choć klatka waży pół tony, to lina łącząca wyciąga je kolejno za burtę.
Anything that anchor pot hits is gonna get hurt.
Taka klatka potrafi zrobić krzywdę, a tego nie chcę.
We don't want that. Yeah, I will do everything in my power to make it home safely.
Chcę, żeby wszyscy wrócili cało do domu.
Watch your ass down there, sir.
Uważajcie.
It's gone completely sideways from the get-go.
Taka klatka może w każdej chwili pójść bokiem.
But that's just the way it is in golden crab, and that is why so many people quit.
Ale tak się łowi krabony miedziane i dlatego mało kto to robi.
All right, boys. Got about three miles.
Uwaga, panowie, jeszcze kawałek i zrzucamy kolejną serię.
Got another one coming up, so you guys watch your ass.
Uważajcie na siebie.
We got this. This is what we do.
Ale my damy radę.
Our job.
To nasza praca, nasz zawód.
This just makes it harder. But we got
Będzie ciężej, ale co mamy robić?
to do. I mean, that is my M O, just never quit.
Ja się nigdy nie poddaję.
We're gonna put in a good trip and get back in the game.
Jeden dobry rejs i wracamy do gry.
Power of positive thinking.
Trzeba mieć pozytywne nastawienie i wierzyć, że się uda.
Firm believer in it. We will do it. That's a big wave.
Ależ wielkie fale.
Big one, big one, big one.
Fala z lewej.